Dzień dobry. Mam przyjemność zaprosić Państwa na wycieczkę po Zakładzie Aparatury Jądrowej. Pokażemy Państwu miejsce unikatowe na skalę Polski i jedno z nielicznych na świecie, gdzie powstają akceleratory liniowe do zastosowań niemalże codziennych. Zakład zajmuje się produkcją zarówno akceleratorów, jak również całych systemów do radiografii przemysłowej. Po zakładzie oprowadzi Państwa pani Agnieszka. Zapraszam do środka.
Żeby zrozumieć, jakie urządzenia tutaj produkujemy, najpierw trzeba odpowiedzieć sobie na pytanie, czym jest akcelerator. Akcelerator to urządzenie do przyspieszania cząstek naładowanych. Dzisiaj będziemy rozmawiać tylko o przyspieszaniu elektronów w strukturach przyspieszających akceleratorów liniowych. Tu widzą Państwo gotową strukturę, wytworzoną w całości w naszym laboratorium. Składa się z miedzianych segmentów zwanych rezonatorami. Dwa rezonatory złożone ze sobą tworzą jedną komorę przyspieszającą, zwaną wnęką rezonansową, a seria złożonych ze sobą wnęk tworzy strukturę przyspieszającą. W hali produkcyjnej mamy najnowocześniejsze urządzenia. Rezonatory wycinane są z precyzją ułamków milimetra. Następnie są frezowane, toczone, płukane i elektropolerowane. W międzyczasie wykonuje się wiele pomiarów. Ostateczna precyzja wykonania to kilka mikronów. Pojedyncze rezonatory łączone są we wnęki rezonansowe, a wnęki w struktury przyspieszające. Łączenie realizowane jest przez lutowanie w specjalnie do tego przeznaczonych piecach. A teraz zapraszam do bunkra, gdzie testujemy już gotowe urządzenia, które będą Państwo mogli obejrzeć bez obudowy. Bunkier otoczony jest betonową ścianą o grubości jednego metra, która chroni nas przed promieniowaniem. To tutaj mają Państwo okazję zobaczyć akcelerator Sauter. Sercem akceleratora jest struktura przyspieszająca. Z jednej jej strony znajduje się źródło elektronów, a z drugiej wyjście przyspieszonej wiązki. Jeśli urządzenie ma wytwarzać promieniowanie rentgenowskie, to podobnie jak w lampie rentgenowskiej, rozpędzone elektrony muszą wyhamować na metalowej tarczy, tu wolframowej. Z tym, że tu powstające promieniowanie ma kilkadziesiąt razy większą energię. Pompa jonowa zapewnia próżnię wewnątrz struktury, by elektrony mogły bez przeszkód przyspieszać.
Dodatkowo układ musi być utrzymywany w stałej temperaturze, niezależnie od warunków zewnętrznych. Pozostałe widoczne elementy to układy mechaniczne pozwalające poruszać urządzeniem oraz sterowanie wszystkimi układami. Akceleratory produkowane w Z D A I przeznaczone są głównie do badań nieniszczących, czyli do prześwietlania elementów, na przykład stalowych, które mają gabaryty przekraczające możliwości obecnie stosowanych lamp rentgenowskich. Ma to na celu znalezienie mikrouszkodzeń wewnątrz elementów stalowych, na przykład w silnikach, bez ich niszczenia. Można także, podobnie jak skanuje się na lotniskach bagaże, prześwietlać tak duże obiekty jak pociągi towarowe. Dostarczone niedawno urządzenie na kolejowym przejeździe granicznym w Kuźnicy Białostockiej ma już swoje pierwsze sukcesy. Wykryto próby przemytu. Oprócz zastosowań przemysłowych jesteśmy również producentem akceleratorów medycznych. Akcelerator śródoperacyjny, czyli nasz najnowszy projekt, będzie służył do naświetlania wiązką elektronów komórek otaczających usunięty operacyjnie guz. Pierwszy tego typu komercyjny akcelerator naszej produkcji stanie w Wielkopolskim Centrum Onkologii, z którym współpracujemy. Wszystkie cząstki naładowane przyspieszane są w akceleratorach dzięki różnicy potencjałów, czyli napięciu. Pole elektryczne zmienia się z taką częstotliwością, że na elektron zawsze działa siła przyspieszająca, zaznaczona tutaj zieloną strzałką. W rzeczywistości przyspieszany jest nie jeden, ale cała paczka elektronów, a ich ilość, czyli intensywność wiązki, można kontrolować. Jeśli wpadające elektrony mają prędkość bliską prędkości światła, elektronom przybywa tylko energii, w czym nazwa przyspieszanie jest trochę myląca. A pokonanie każdej następnej komory zajmuje tyle samo czasu. Jeśli długość dwóch komór wynosi dziesięć centymetrów, to ten czas wynosi jedną trzecią nanosekundy. Aby wewnątrz akceleratora wytworzyć tak zmieniające się pole elektryczne, używa się fal elektromagnetycznych o częstotliwości trzech gigaherców, czyli fal mikrofalowych. Fale elektromagnetyczne wewnątrz metalowych struktur to zagadnienie bardzo skomplikowane, więc nie będziemy tego tematu rozwijać. Warto jednak powiedzieć, że fala taka wygląda zupełnie inaczej niż fala rozchodząca się w powietrzu, ale podobnie może się odbijać i nakładać z falą padającą, tworząc falę stojącą. Zachowanie pojedynczej wnęki rezonansowej można opisać matematycznie bardzo podobnie jak zachowanie układu drgającego R L C. W takim układzie częstotliwość rezonansowa zależy od pojemności kondensatora i indukcyjności cewki.
Tutaj zmiana objętości wnęki powoduje zmianę jej częstotliwości rezonansowej. Strojenie polega na dobraniu objętości pojedynczych wnęk tak, aby każda z nich miała dokładnie taką samą częstotliwość rezonansową, idealnie dobraną do czasu, jaki elektron przebywa wewnątrz wnęki.
Dziękuję, że byliście Państwo z nami. Dokładniej o fizyce związanej z akceleratorami oraz historii ich powstawania dowiecie się Państwo, odwiedzając nasz profil na Facebooku oraz odwiedzając naszą stronę n c b j kropka gov kropka p l. Do zobaczenia wkrótce.